Siemaneczko, jestem Inape i witam was przy tym znaku, przy Fort Carson, przy wjeździe do Fort Carson. No, czytałem ostatnio komentarze pod filmikami wszystkimi, które się tam <clears throat> pojawiają i naszła mnie taka myśl. W sumie wiele graczy jest nowych, tak jak widzę po serwerze, tu jest jakiś kolega Samczyk, pozdrawiam serdecznie, tu jest jakiś Erikson, pozdrawiam również i tak dalej, i tak dalej, wymieniać różne. I wpadła mi myśl, przebiegnę sobie i za ten czas powiem swoją puentę, że zrobię taki filmik, na czym najszybciej zarobić na swoje tak jakby pierwsze auto, które się może przydać i do taksi, ponieważ kilometry na taksi są przypisane do konta, więc jak się zacznie na swoim jakimś pierwszym aucie, to będzie można potem dalej, jak się kupi lepsze auto i w ogóle zmienić je i te pierwsze auto olać albo mieć jako jakąś taką pamiątkę. Jak widzicie, jesteśmy na cysternach, pomimo tego, że cysterny nie posiadają premii, to według mnie jest to teraz opłacalna praca taka, żeby zarobić sobie na <clears throat> pierwsze auto. Jak widzicie, pełno osób tutaj jeździ. I oczywiście, jak myślicie, jak się domyślacie, pierwszym autem jest to oczywiście Perennial, który kosztuje gdzieś tak średnio 1000 euro na giełdzie w Los Santos. I no, żeby móc prowadzić auta, to trzeba mieć kategorię B, a żeby móc prowadzić taką cysternę, to trzeba mieć prawo jazdy kategorii C. Nie wiem, czy żeby zrobić C, czy trzeba mieć B. Tego nie pamiętam, nie jestem pewny, bo robiłem to dawno temu, 2 lata temu. Troszkę, może nawet troszkę ponad. I kategorię B zrobicie w Las Payasadas, u góry mapki. No teraz wam nie powiem, nie opiszę konkretnie, ale pewnie większość ma... Oj, przepraszam cię kolego. Większość map to prawo jazdy, więc to nie jest problemem. I prawo jazdy kategorii C zrobicie w San Fierro. Dobra, muszę zobaczyć gdzie. A, do Bayside Mariny, tak? Tak, dobra. Więc to będzie taki filmik. <laughs> Jezu. Czemu tracę życie? Co? A, pewnie stało na tym. No, źle pojechałem. No dobra, dołem sobie też mogę pojechać. Stanął na aucie pewnie. Co ja zacząłem mówić i przestałem. No i zrobię taki filmik, jak zarobić najszybciej na to pierwsze auto i żeby móc sobie potem zrobić taksi, żeby móc się jakoś komfortowo przemieszczać, nie? Więc najlepiej, jak macie te dwa prawa jazdy, respicie się Fort Carson, pieszo biegniecie do cystern, napełniacie i rozwozicie. No, na pierwsze auto za jeden kurs dostajecie 233, więc bez premii oczywiście. Więc... Czy ja znowu źle pojechałem? Dobra. To przejedziemy sobie jeszcze przez Cygana w Tierra-Rabadzie. Albo że znowu źle pojechałem. No dobra, pojadę trochę dłuższą drogą, przynajmniej mogę trochę pogadać. I Znowu zacząłem myśleć i zapomniałem. Tak to jest, jak się chce wiele wątków zacząć naraz. I w tym Perennialu można zawsze sobie zamontować taksametr, który chyba, nie wiem czy teraz dalej kosztuje 2,5 tysiąca euro, czy tam troszkę drożej. I w tym Perennialu, no oczywiście trzeba przefarbować tam na taki kolor taksówkowy, pomarańczowy, żółty i chyba różowy, jeśli dobrze pamiętam. I można sobie potem jeździć na taksy i nabijać te kilometry, bo w sumie i tak jeździcie, to zarabiacie tam na razie na początku grosze, ale nabijacie ten level i nawet jak dobijecie na tym Perennialu ten większy level, to i tak macie te miejsca, <clears throat> gdzie potem można na premiera się przerzucić. Zobaczymy, czy tutaj jest jakiś Perennial do kupienia. Jest monokloc. Nie polecam tego auta na taksi. To Perennial jest o wiele lepszy, ale jako takie pierwsze auto, takie do jeżdżenia, to no ujdzie. Chociaż dalej preferuję Perenniala. Co było jeszcze? A ile zarobię? W jakim czasie zarobię na to pierwsze auto? Jest 17:55, uznajmy, że już tak z 5 minut gadam. To zacząłem tak przed 17:50. Będę musiał zrobić... Ja będę musiał zrobić 233, 5 kursów. No bym musiał, no 5 kursów. Będzie mnie raczej stać na pierwsze auto. No i raczej nie będę pokazywał tego całego jeżdżenia, bo to jest bez sensu. I jeszcze najważniejsza rzecz, taka porada. Jak jeździcie na cysternie, to... Czy ja znowu źle pojechałem? Dobra, nieważne, przejadę tędy. Jeździcie na cysternie, kończy wam się paliwo w cysternie, to nie tankujcie tej cysterny, tylko zawsze dowieźcie ładunek, dojedźcie tą cysternę, nawet jak już wam silnik gaśnie, to odpalajcie ten silnik cały czas i troszkę się pomęczcie, dojedźcie do punktu, gdzie się załadowuje cysterny, zostawcie tą cysternę, bo ona i tak po chwili od razu zniknie, tą starą, i wsiądźcie do nowej, jeśli jest, a jeśli nie ma, to chwilę poczekajcie, powinno się zrespić, bo zawsze przy punktach zapełniania cystern są cysterny, jedna albo dwie. Więc nie ma sensu tracić pieniędzy. No nie, no ja sobie skrócę to, bo ja jadę naokoło. <laughs> Nie ma sensu tracić pieniędzy na tankowanie cystern, jak można... To jest chyba dalej pod prąd. Nie, to nie jest pod prąd. No bo się wystraszyłem, że to jest pod prąd, a zapomniałem, że to są takie dziwne trasy. No. Nie ma sensu tankować tych cystern, bo to jest strata tych kilku euro. No tam chyba za jedno tankowanie jest 2,50 euro.
Nie jestem w stanie powiedzieć, ile dokładnie trzeba zatankowań, czyli tych kliknięć spacją, żeby napełnić cysternę. No ale tak wydaje mi się, że może z 7, 8, może nawet 10 tych kliknięć trzeba zrobić. Więc jest to strata 25 euro, a zawsze możecie dostać nową cysternę z tym zatankowaniem na 1/3. No nie będę już zbędnie przedłużał. Ja myślałem, że to w grze syczy, a to się okazało, że coś innego syczy, ale <laughs> nieważne co. Widzimy się już po tych kilku zatankowaniach i sprawdzimy, ile sobie spędziłem na to czasu, bo w sumie teraz tracę strasznie dużo czasu na to. Więc widzimy się już po tych, no i schowałem mandat, zatankowaniach. Witam Was z powrotem po tej krótkiej przerwie. Jak widzicie, już mam 932 i jadę z ostatnim punktem, który jest dosyć bliziutko, bo miałem <clears throat> załadunek w San Fierro i teraz do Garci jadę również w San Fierro. Zajęło mi to, zaraz zobaczymy czas, ale <laughs> był mały śmieszny problem, ponieważ chciałem sobie skrócić i jak zjeżdżałem z górki, to obróciłem się na bok i zmarnowałem 5 minut na czekanie, nasz admin mnie obróci, bo spadłem na bok i byłem dosłownie na stacji, na którą mam dowieść paliwo, ale nie chciał mi zaliczyć, bo byłem na boku, albo nie wiem, brakowało milimetra i nie miałem jak podjechać. No i <laughs> straciłem na tym 5 minut, bo czekałem, aż admin ten się tepnie i mnie obróci. Ale miło, że w miarę tak szybko zareagowali, bo w sumie to było z mojej winy, z mojego... Znaczy troszeczkę mnie jeszcze ktoś potrącił, bo obracałem się, ale typ we mnie wjechał i nawet nie zdążyłem zobaczyć niku. To nie było miłe, nie pozdrawiam tej osoby. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Więc no to 1000 do zbierania, bo teraz wydają nawet 1200, 265, jeśli dobrze liczę. 1165, nie 1200. Widzę, że kolega na Street View też fajna praca taka na start, na początek, żeby sobie tak pojeździć. Tylko trzeba troszeczkę pojeździć. Ale nie będę zmieniał tematu, no bo żeby nie mącić strasznie z informacji w ogóle. I dojeżdżamy, żeby ktoś nie pomyślał, że ja oszukuję, że sobie robię tam dwa kursiki, potem sobie z bankomatu wyciągam pieniądze, ale no 1165, ale tak nie jest i więc mam 1165 zarobione i Mówię wam, cysterny na początek, jako pierwsza praca robicie prawo jazdy kategorii C, idziecie na cysterny gdziekolwiek, najlepiej mówię Fort Carson, bo to jest chyba taki punkt, chyba że dostaniecie na dół mapy, tam lewy dolny róg pod górą. Jak dostaniecie tam punkt, no to troszkę lipa z Fort Carson, ale zazwyczaj ja dostałem w miarę szybki, w miarę bliskie punkty. Jak widzieliście na początku filmiku, dostałem Bayside Marine, potem z Bayside dostałem do LV, no i z LV miałem znowu do Fort Carson, no i miałem tu do San Fierro i gdzieś jeszcze miałem, a do obok tam Las Payasadas jest, Payasadas, sorry, przepraszam. Las Payasadas był obok jeszcze taki CPN, nie wiem, jak tam się nazywał, nawet czekajcie, bo ja muszę sobie bindę zmienić, sterowanie bindy, o. Czat do góry, bo ja mam na tym numpadzie czat scroll up, o, damy na num 8 coś jest? Jest. Na home. O. Bo na numpadzie do góry mam nagrywanie. O nie, jest zmiana kamery. O, widzicie, tu jest. Muszę znaleźć, chcę tylko znaleźć. Easter Basin, to jest chyba to. Albo nie, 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 nie Easter Basin. O, Veil Ocultado, to na bank jest to. No i widzicie, że dostarczałem, żeby nie było, to też jest takie potwierdzenie informacji. No i bez zbędnego przedłużenia, bo ja się zrobię reloga i widzimy się w Los Santos na giełdzie samochodów. Jak widzicie, już dobiegamy na giełdę, na biedną giełdę tak zwaną w Los Santos i szybko przejrzymy sobie, czy jest jakaś fajna oferta, która by mnie satysfakcjonowała. O, troszkę perki troszkę podrożały. Ja pamiętam, ja swojego pereniala, pierwszego pereniala kupiłem, bo już w sumie nie mam pereniala żadnego. Seter do 10 tysięcy. Swojego pierwszego pereniala kupiłem za równe 1000 euro. <clears throat> Oj, to mi troszkę brakuje. Ja byłem pewien, że pereniale są dalej po 1000. Naprawdę, 2 lata temu kupiłem pereniala.
Dwa lata temu kupiłem Perenniala za 1000 euro. Albo 1100, coś takiego, no ale bardzo tanio kupiłem. No cóż, no ale wiecie jak zarobić, więc troszeczkę, może troszkę podrożały, ale zobaczymy, czy jest tu coś fajnego. Ten kolor mi się podoba, a tam te 600 euro, te 100, to mnie nie zbawi, więc wypłacę sobie 600. I gdzie jest ten pan? 1700, dobra. Nie pamiętam, kurczę, nie pamiętam jaki kupował pojazd. Nie wiem, czy ja muszę do niego napisać. Czy co? Czy mogę tutaj? Kupno, sprzedaż pojazdów. A ja mam jesterka, ale... Dobra. Napiszę do tego typa i zaraz się zobaczymy, bo chyba faktycznie muszę napisać. No nie, jest offline akurat teraz. Dobra, to zobaczymy, czy jest tu jeszcze jakiś. Dobra. Dobra, zobaczymy, gdzie jest ten kolega, bo mi się nie chce szukać. Dobra, ja zrobię wszystkie formalności i widzimy się już przy typowym kupnie auta. Dobra, jesteśmy już po krótkiej przerwie. Jednak się zalogował ten kolega od tego Perenniala. Troszeczkę, no 1800, no ale to wiecie, no to jak zarobiłem 1165 na tych kursach tam, ile to, Jezu, nie sprawdziłem, ale to było gdzieś około 20 minut z tą przerwą na dachu, 5-minutową, to 20 minut na 1100, no to jak tu zapłacę mu te 1800, to, no bo tam spytał się ile daje, to mu tą stówę tam podniosłem. I właśnie idziemy załatwić formalność. <clears throat> Tutaj trzeba... Nie pamiętam, czy ja muszę tu czekać, czy muszę wejść w to. O. Kup pojazd 403 1800. Jest. Super. HX. No 1800. No to dokończyłem. 1165 zarobiłem za Tamto. Gdzie to auto? O, właśnie. I teraz Perennial jest mój. Uruchamiam silnik, gasimy światła. No i Perennial jest mój. To tylko taki lekko zatankowany. Nie chcę go sprzedać, dopiero co go kupiłem. Więc no, moje drugie auto. 2 na 2 w ogóle mam. Zapomniałem, że tu jest limit pojazdów i będę musiał chyba premkę trzeba wykupić albo golda. No to by było na tyle, jak widzicie. Na pierwszy samochód, jak ma, robicie, nie wiem, zrobienie prawa jazdy kategorii C, ile może zająć? 15 minut maksymalnie. Ze znalezieniem miejscówki, z zrobieniem tego i przejechaniem, bo czasami można się pomylić, nie jest problem. I zarobienie takiego na takiego Perenniala 1800 to myślę, że 40 minut maksymalnie. Do godziny zarobicie sobie może na lepszego Perenniala, gdzie znajdziecie. Może, czy nie lepszego, tylko droższego, jak będzie na giełdzie, bo pamiętajcie, że te ceny nie zawsze będą takie same w tych okolicach 1700-800 zapłaciłem, czasami może być 2000, czasami może być jeszcze mniej, 1600, no i może się tak zmieniać, ale dziękuję za uwagę, jeśli się spodobało, jeśli pomogło komuś i zaprezentowało cokolwiek, to zapraszam do łapki w górę i subika, bo zauważyłem, że ostatnio dużo osób zagląda na mój kanał, a nikt nie łapkuje i nie subuje, a jak się podobają wam filmiki, albo byście chcieli, żebym coś zmienił, albo cokolwiek, no bo myślę, montuję tak w najmniejszym stopniu, żeby ta jakość tam była HD, ale no nie ma co za dużo montować na tym, bo i tak sobie robię cięcia i w ogóle, więc dziękuję za uwagę, łapki, subiki, jeśli się spodobało, komentarze, jeśli macie jakieś uwagi, pytania, ja zawsze odpiszę, jeśli będę wiedział, jeśli będę się mógł jakoś pomóc, no i do usłyszenia w następnym filmiku.